Planowaliśmy treningi na cały rok. To nie było tak, że dzisiaj, a co wczoraj robiłeś, no to i to, no to dzisiaj to, a jutro tamto. Nie, nie, nie. To było wszystko zaplanowane. Nie oszukujmy się, ten sport nam w zasadzie całą naszą młodość zabrał. No to jest pałac w Rulewie. W tym pałacu również mieszkaliśmy. Były to lata 60, 63. Bronek tu miał lat 11, 12 i stąd przeprowadziliśmy się do Grudziądza.
To jest postać tak kompletnie inna i tak, można powiedzieć, odrealniona w zasadzie, bo to był człowiek wręcz zaprogramowany. To był absolutny perfekcjonista i myślę, że to jest ta cecha, która odróżnia go od reszty wybitnych sportowców. Oczywiście każdy musi być w sporcie profesjonalnym perfekcjonistą. Czegoś takiego tak aptekarskiej dokładności jak w przypadku Bronisława Malinowskiego chyba jeszcze nie widziałem. No i oczywiście zespół cech motorycznych absolutnie wybitnych, przewyższających po prostu o głowę wszystkich urodzonych do tej pory, można powiedzieć, długodystansowców w Polsce. I zaufanie do trenera. Myślę, że zespół tych czynników był później, ostatecznym wynikiem był ten złoty medal olimpijski.
Bronek Malinowski miał w sobie cechy mistrza. Wielu z nas, czy to kibiców, czy sportowców, zastanawia się, jaki jest przepis na to, żeby zostać mistrzem. Czy są jakieś składowe takie, które można byłoby wymienić? Ten perfekcjonizm, ta zdolność radzenia sobie z emocjami, z lękiem przedstartowym, ta inteligencja sportowa, ten taki etos pracy, perfekcjonizm, nadzieja, optymizm, zdolność do Do koncentracji na zadaniu i na pomijaniu tych wszystkich dystraktorów, które są na arenach sportowych. Tym wszystkim na pewno cechował się Bronek Malinowski. Był tytanem pracy, ale też był pewny siebie.
Ja byłem najstarszy oczywiście w rodzinie, więc niejako nadawałem ton tej rywalizacji sportowej. Ona była od samego początku, jak pamiętam, jak do szkoły chodziliśmy z Rulewa, to szkoła była w miejscowości Buśnia. Z naszego domu pierwszego to tu było 3,5 kilometra, z Rulewa na skróty 2,5 kilometra. Nieraz ta droga była długa, bo w lesie mieliśmy takie miejsce, gdzie tornistry się przykrywało liśćmi czy gałęziami i dawali bawić się w wojsko w tym lesie. A w domu mama czekała z obiadem i tam się martwiła, a też mieliśmy swoją pracę w domu, więc czasami dostaliśmy burę od ojca za to, że nas długo w domu nie ma.
Po pierwszych treningach zauważyłem, że Bronek jest rzeczywiście typem wytrzymałościowym, że ma cechy wytrzymałościowca. Natomiast bardzo zaniedbany był pod względem, <clears throat> powiedziałbym takim, sprawności fizycznej. No i rozpoczęły się treningi. Początkowo rzeczywiście były to treningi lżejsze i krótkie. Ja powiem tak, że ja przynajmniej taką zasadę przyjąłem i nadal tego nie czynię, bo już nie prowadzę niczego, ale tak jak w życiu jest, trzeba iść po szczebelkach. Musi być szkoła podstawowa, szkoła średnia i dopiero studia mogą być. Podobno w sporcie powinno być. Nie można od razu przejść, że wielki trening będziemy mistrza robić, czy naśladować kogoś. Nie. Organizm musi być przygotowany stopniowo, tak jak w życiu.
Spore znaczenie miał fakt, iż ten sport u Malinowskiego zaczął być pasją dość późno. To nie był taki typowy przykład młodego 14-latka, 15-latka, bo zazwyczaj w takim wieku zaczyna się karierę długodystansowca, lekkoatlety. On miał już 17 lat w zasadzie, kiedy zaczął ten systematyczny trening, więc był już człowiekiem prawie że dorosłym, być może bardziej cierpliwym, być może potrafił patrzeć Z wielką wizją w przyszłość, ale na pewno takim wizjonerem był trener Szczepański, który oprócz tego, że był trenerem, był wcześniej wybitnym zawodnikiem.
Bronek zawsze do mnie zwracał się, mówił szefie. <laughs> Nie trenerze, no ale tak to zostało przyjęte. Powiem tak, że był bardzo zżyty z moją rodziną nawet. Jak miał dziewczynę, to przychodził do nas do domu i do żony mówił: Pani Romko, a jak się pani widzi ta dziewczyna? Nadawałaby się na żonę? <laughs> No, taki był Bronek i powiem, że tak, bardzo ambitny. Jak wyznaczał sobie cele i żeśmy ustalali coś, to starał się zawsze wykonać w 100%.
Rysiu Szczepański to niezwykły człowiek. W zasadzie to było połączenie ojca z trenerem, bo myśmy mieli swoje nawyki żywieniowe, które nie do końca były takie, jakie powinny być w sporcie, więc Rysiu w sposób cierpliwy, łagodny, swoim przykładem na treningi z nami biegał zawsze, czyli był wydolny fizycznie, dbał o sprzęt. No przecież myśmy nie mieli ani dresów, ani nie było butów do biegania, tylko były trampki zwykłe. Na szczęście w Grudziądzu był Stomil, gdzie trener jakimś tam sumptem załatwiał te trampki, bo one się, pamiętam, raz na 2 tygodnie, na 3 tygodnie i trzeba było wyrzucać. Bo zimą, mówię głównie o okresie zimowym, gdzie skarpety myśmy brali i te skarpety były owijane w jakieś folie, ale nie te folie dzisiejsze, te przezroczyste, takie torebki foliowe, tylko to były takie folie metalowe, wie pani, żeby było cieplej, bo skarpety zaraz były mokre. Śnieg, tu buty, skarpety natychmiast były mokre. Rysiu dbał o to, nie tylko z wyżywieniem były kłopoty, ale z organizacją szkolenia. Myśmy jeździli, Klub Olimpia jeździł, wówczas były jakieś środki finansowe, jeździliśmy w góry na treningi, ale zimą 2 treningi w ciągu dnia, do południa wszystko mokre było, więc trzeba było gdzieś wysuszyć. Największym naszym przyjacielem zawsze był palacz w kotłowni. Myśmy mieli sznurki, które były, jeżeli była taka możliwość oczywiście, rozciągane w kotłowni, jeden, drugi, trzeci, piąty, żeby to się wysuszyło. Myśmy mieli po 3 komplety odzieży do treningu, a jeżeli nie było w kotłowni, albo spalacz jakimś cudem miał, mała ta kotłownia było, to gdzieś tam na korytarzach, a w najgorszym przypadku w pokoju, w którym spaliśmy. No proszę sobie wyobrazić mokre rzeczy od potu, a my tam śpimy, nie? Więc te warunki organizacyjne były zupełnie inne niż są dzisiaj szkoleniowe.
W tym okresie Bo moglibyśmy być górnikami, na etatach górników i być w Grudziądzu, ale jeśli Bronkowi coś proponowano, żeby się przenieść, on zawsze przychodził do mnie i mówił: szefie, idziemy tam, ale jakoś ja czułem zawsze sentyment do Grudziądza i Bronek, to co powiedziałem, raczej starał się słuchać. Nigdy nie odszedł z Grudziądza i został wierny, chociaż powiem, może byśmy dużo lepiej mieli w innym klubie.
To, co interesuje każdego zawodnika, czyli postęp w sporcie, czyli nieustanny rozwój, czyli progres, ewentualnie utrzymanie światowego poziomu, na który Bronek wskoczył bardzo dawno, ale mimo tego, że wskoczył, on cały czas się poprawiał. I w zasadzie nie było takiego roku, takiej stagnacji, zarówno wynikowej, jak i osiągnięciowej, że tak to nazwę. W zasadzie każdy rok był inny i w każdym roku Malinowski coś osiągał i robił jakiś wynik, więc myślę, że to była najlepsza odpowiedź na pytanie, dlaczego ufał trenerowi Szczepańskiemu.
Bronek miał taką ambicję, żeby zdobyć ten złoty medal. Ciągle o tym marzył. Przez wszystkie lata, jak żeśmy trenowali, to myślał o tym.
Otwarcie olimpiady było 16 lipca w Montrealu i miał ostry sprawdzian na początek, 3 razy kilometr po 2 minuty 27 sekund. 26 czerwca kontuzja stawu skokowego, a jeszcze wcześniej w poniedziałek pisze: boli noga w stawie skokowym, zastrzyk w kolano. Na drugi dzień już ma kontuzję stawu skokowego i już nie trenuje. Tu patrzę, że miał kajak. 2 godziny kajakiem pływał, biegać nie mógł, to na kajaku pływał. Tu próbował, próbował, nie mógł wytrzymać i pobiegł na 12 kilometrów, ale dalej go noga boli, pisze, więc nie trenował. Od marca bodajże do końca kwietnia Bronek miał kontuzję. W roku olimpijskim, proszę sobie wyobrazić, że miał tak. Na jednej olimpiadzie był czwarty, na drugiej drugi. To co mu teraz pozostało? Tylko walka o złoto i to nie jest żadna tam fałszywa skromność. Tylko, reszta się nie liczyła. I on będzie walczył o złoto, a w kwietniu on nawet nie trenuje. A olimpiada jest na przełomie lipca i sierpnia.
To sytuacja w domu był bardzo upierdliwy, powiem tak. Był, no, denerwował wszystkich naokoło, a szczególnie mamę, bo wiadomo, miał Bronek mieszkanie w Grudziądzu, ale najlepiej się mieszkało u mamy i u taty, bo tam wszystko było gotowe, podane na czas i tak dalej. I przede wszystkim były warunki treningowe dobre, więc tylko go złoto interesowało.
I w Moskwie, jak przed biegiem spotkaliśmy się, szedł na rozgrzewkę i mówi do mnie: o szefie, jak ten bieg rozegrać finałowy? Ja mówię, Bronek jest doświadczonym zawodnikiem. Biegniesz swoim tempem, nie zważaj na tego baja wariata, bo wiadomo, że on będzie biegł jak wariat. I tak też było. Ja powiem tak, że siedziałem wśród tam kibiców polskich i ja wierzyłem w Bronka tam, nie wierzyłem w tego baja, że mówiłem, spokojnie wygra, ale jak była taka różnica olbrzymia już, że on Bronkowi uciekł, to kibice do mnie, no i co, no i co? Ja mówię, poczekajcie państwo, niech bieg się skończy, to będziemy rozmawiać dopiero o tym. Kto nie ma silnego charakteru i nie potrafi się podporządkować pewnym rzeczom, to ciężko jest zdobyć ten medal. Natomiast Bronek, no biegł swoim tempem tak, jak zostało ustalone. Wiedzieliśmy, że gdzieś na 8:10 go stać jest i to Bronek też wiedział. I rzeczywiście pobiegł 8:09, to tak z kawałkiem, wie pani, no to jest, no może dla laika trudno zrozumiałe, nie? Ale zawodnik po tylu latach, po kilkunastu latach treningu, organizm jest tak już przystosowany i zawodnik też swój organizm tak zna, że wie, na co go stać.
Zastanawiam się, co musi się dziać w głowie takiego zawodnika, który ma już srebrny medal olimpijski. Czego można chcieć więcej? No można tylko złota. I widzi, że to złoto ucieka w kontekście pojmowania tego sportowym umysłem na lata świetlne po prostu, bo 50-60 metrów no to jest odległość kosmiczna, odległość w zasadzie nie do odrobienia. I co trzeba mieć w głowie w tamtym momencie, żeby mieć tego simloka w postaci słów trenera Szczepańskiego i dopiero wyjąć go w momencie, kiedy zostaje ostatnie 250 metrów finiszowych metrów. 8:09,69, czyli dokładnie 31 setnych lepiej niż prognozował trener Szczepański, ale tak naprawdę można powiedzieć, że to było to.
Naprawdę były to wspaniałe czasy. Jak Bronek zginął na tym moście, ja mieszkałem tak, gdzie z okna widziałem most i w moim bloku mieszkał też szef drogówki. Jak tylko to się stało, on zaraz do mnie zadzwonił. Ja do okna patrzę, no rzeczywiście, zajeżdżają samochody, światła tam włączone na samochodach, koguty. Biegiem z synem dałem się, żeśmy pobiegli na ten most, bo niedaleko to było. No niestety, jak dobiegłem tam, to nogi mi się ugięły. Samochód jego zmiażdżony był, Bronek siedział za kierownicą jeszcze i tak dalej. No straszne przeżycie, ciężko mi nawet w tej chwili o tym mówić.
Ja dwa razy miałem łzy w oczach, które pchały się <laughs> same i to związane z Bronkiem było. Jeden to olimpiada w Moskwie, gdzie rzeczywiście ja wiedziałem, bo to tempo, jakie on narzucił, ja orientuję się przecież w międzyczasach świetnie, każde kółko. No nie można biegać 2,40 pierwszego kilometra, kiedy to jest bieg na 8 minut, a rekord świata był wtedy 8,8. Gościu, który biegał, nie miał takiej techniki, ten co prowadził. I ja mówię, zaraz z niego powietrze zejdzie i będzie jeszcze wyżej musiał skakać przeszkody, żeby się nie przewrócić. To po prostu oglądałem, jasne, że oglądałem ten bieg. Trzymałem się, że tak powiem, dość mocno, ale oczy mi się szkliły. A drugi raz jak zginął i zawieźliśmy go do kostnicy pod kostnicą, gdzie siadłem sobie w te róże, nie wiedząc o tym, że tam siedzę w tych różach. Wiadomo, że są kolce, dopiero potem miałem tam wszystko. I no takie momenty są, które no emocjonalne. Jedne takie z radości, a drugie ze smutku, z żalu, z tragedii.
Z pewnością Bronek Malinowski, czy w ogóle mistrzowie olimpijscy, ale skupmy się na Bronku, jest osobą, która może inspirować. Oczywiście każdy z nas ma jakieś swoje cele, każdy z nas zdobywa jakieś swoje mistrzostwo świata, niekoniecznie to musi być to takie sportowe i te, które będzie gdzieś tam zapisane w annałach różnych ksiąg sportowych, tak nazwijmy to roboczo. Ale jeżeli chodzi o takie podejście do życia, o ten taki perfekcjonizm, optymizm, nadzieję, tą taką potrafienie radzenia sobie z różnymi wyzwaniami, problemami, bo to też nie jest tak, że ci mistrzowie olimpijscy czy Bronek był, nie wiem, reklamą szczęścia i nie spotykały go jakieś trudne sytuacje czy kontuzje. On po prostu potrafił sobie z tym poradzić i wychodził. Ja daleki jestem od tego, żeby gdzieś tam cytować te wszystkie takie zdania motywujące, że wrócisz silniejszy i tak dalej, ale rzeczywiście tak jest, że ci, którzy wygrywają najważniejsze zawody na świecie, ponieśli porażek setki, zanim właśnie wygrali, ale to ich kształci, to pokazuje, kto jest prawdziwym mistrzem, bo rzeczywiście jeśli przegrasz i potrafisz się z tego podnieść i przejść do przodu, mądrzejszy o doświadczenie, to jest cecha taka fundamentalna chyba każdego mistrza.
Można powiedzieć, brzydko mówiąc, przeszkodowiec pełną gębą. Aczkolwiek jest to postać według mnie dla polskiego biegania tym, czym był na przykład Jerzy Kukuczka dla wspinaczki, tym, czym był Kazimierz Deyna dla piłki nożnej. Przede wszystkim można zauważyć w nim takie cechy, które na pewno chciałby posiąść nie jeden młody zawodnik, czyli przede wszystkim pokora, czyli przede wszystkim ta cierpliwość, bo w zasadzie można powiedzieć, że ten bieg w Moskwie jest odzwierciedleniem całej jego kariery. Że on gdzieś tam czekał, że on gdzieś tam cierpliwie pracował na tą swoją kolej. Bo tak naprawdę te dwa pierwsze starty w Igrzyskach Olimpijskich, mimo tego, że wyśmienite, bo bycie olimpijczykiem to już jest coś wielkiego, ale jednak czwarte miejsce to jest ogromne rozczarowanie. Ale to było czwarte miejsce zajęte w wieku 21 lat, w swoim debiucie olimpijskim, gdzie on pokazał ogromną cierpliwość i dojrzałość. Później Montreal, gdzie on już wygrywa Mistrzostwa Europy, gdzie wygrywa ze wszystkimi na świecie i zdobywa srebrny medal. Jest to srebro, jest medal olimpijski zarezerwowany dla tak wąskiego grona, ale to jest tylko srebrny medal w tym przypadku. I dopiero to oczekiwanie, ta cierpliwość, czyli to ten bieg 50-60 metrów za Filibertem Bayi i ten decydujący moment, gdzie jego cierpliwość została nagrodzona. Myślę, że to jest inspiracja nie tylko sportowa, to jest inspiracja życiowa po prostu, że czasami wydaje nam się, że jesteśmy wiecznie drudzy, że coś nam się nie udaje. Bądźmy cierpliwi, a być może na ostatnim rowie z wodą będzie to nagrodzone.